Co jest ważniejsze, trening czy dieta?
Jak pójdziecie do dietetyka i zapytacie, co jest ważniejsze, czy trening, czy dieta, on wam powie, że dieta.
Trening siłowy w tych czasach jest tak naprawdę uzupełnieniem każdego sportu.
Oczywiście. Dieta może być na równi z treningiem, bo
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o
Michał Karmowski.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj temat, który często jest przez Was poruszany, przynajmniej ja dostaję bardzo często pytanie o to, co jest ważniejsze, trening czy dieta? Ja może zacznę, bo kiedyś pamiętam również, też się zawsze zastanawiałem nad tym, co jest ważniejsze, czy lepiej odpuścić trening, czy lepiej odpuścić sobie jeden posiłek. No i kiedyś zawsze się mówiło, że dieta jest najważniejsza, że dieta to 70% sukcesu, że dieta to 90% sukcesu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rozwijając się w tym temacie, troszkę zmieniłem zdanie i trochę myślę, że można powiedzieć na ten temat coś więcej.
Znaczy, ja myślę, że tutaj trzeba to rozpatrywać w kontekście jakby dwóch przypadków. Pierwszy przypadek to jest taki, czy zależy nam na zbudowaniu atletycznej, kulturystycznej sylwetki, czy po prostu no, trenujemy, bo chcemy być sprawni, silni i no, trochę więksi. I myślę, że tutaj jakby te dwa przypadki jakby rządzą się troszkę takimi prawami, że w jednym przypadku bardziej się przechylamy w stronę diety, a w drugim jednak no, opieramy się na tym, że ten trening jest no, nieco wyżej, nie? Przynajmniej takie jest moje zdanie. A dlaczego?
No ja myślę, że to właśnie o co nam chodzi, znaczy tak podejrzewam, o co Ci chodzi, że najważniejsze jest oczywiście nasz cel. Myślę, że my jako kulturyści musimy podchodzić do tego troszeczkę inaczej niż inni sportowcy, bo wiadomo, że trening siłowy w tych czasach jest tak naprawdę uzupełnieniem każdego sportu, czy to sportu walki, czy nawet, nie wiem, czy gry nawet w tenisa i tak dalej.
Oczywiście. No wszędzie.
Wiadomo, że ta siła to jest, że tak powiem, podstawa, że tak powiem, taka, od której się wszystko zaczyna, więc kiedyś się unikało, natomiast teraz wiadomo, że wszyscy sportowcy trenują siłowo. Natomiast jeżeli chodzi o dietę, no to wiadomo, że błędy dietetyczne mogą być, że tak powiem, wybaczane w różnych innych sportach, w których celem nie jest budowanie masy mięśniowej, natomiast jeżeli chodzi o nas, o osoby, które chcą zbudować maksimum masy mięśniowej, ta dieta jest równie ważna jak trening.
Ale też dodajmy, nie samej masy, tylko takiej czystej masy, że nie chodzi tu o to, żeby być wielkim klockiem zalanym, tylko że no, ta masa jest po prostu dobrej jakości.
Nie powiem, że ważniejsza. Tak, mówimy o mięśniach oczywiście, tak. Tak, ale oczywiście wiadomo, że trzeba też powiedzieć, że ten trening jest również ważny. Dlatego ja tam stawiam zawsze gdzieś taki znak równości między dietą a treningiem, bo oczywiście patrząc przez pryzmat budowania chociażby masy mięśniowej, wiadomo, że nie ma diety na biceps, nie ma diety na klatę i tak dalej.
Na triceps, tak.
Natomiast są ćwiczenia, więc można powiedzieć, że teoretycznie ćwiczenia są ważniejsze, trening jest ważniejszy, bo to jest jakby taki bezpośredni jakby taki,
Aspekt, który powoduje, że to ciało się rozwija.
tak, który dokładnie. Natomiast bez odpowiedniej diety, bez budulca, bez paliwa do tego treningu nie będziemy w stanie, że tak powiem, tych mięśni zbudować.
Efektów.
Więc można powiedzieć, że i trening, i dieta jest równie ważna. Natomiast wiadomo, jeżeli naszym celem jest głównie spalanie tkanki tłuszczowej, to ten trening siłowy faktycznie może mieć troszeczkę mniejsze znaczenie. Też zależy oczywiście od naszego celu, no bo wiadomo, jeżeli jesteśmy kulturystami, potrzebujemy maksimum masy, no to wiadomo, że ten trening jest równie ważny.
Na celu, no właśnie.
Natomiast jeżeli ktoś trenuje tak typowo rekreacyjnie, interesuje go taka, że tak powiem, szczuplejsza sylwetka, no to myślę, że ta dieta jednak jest trochę ważniejsza, dlatego że nie nadgonicie błędów dietetycznych, nadmiaru kalorii samym treningiem. Wiecie, często się spotykam z czymś takim, pewnie też się nie spotkałeś, że ktoś przychodzi i na przykład tam, nie wiem, zjadł pączka, mówi, no to sobie zrobię 20 minut cardio więcej i ten.
Więcej, tak.
To tak nie działa w ten sposób, jakby nie nadrobimy tych błędów, więc myślę, że przy redukcji jednak faktycznie najważniejszą sprawą będzie patrzenie na to, co się je, wyliczenie i trzymanie się diety takiej na 100%.
Tak jak Radek powiedział tutaj i też jakby to było moją myślą przewodnią, kiedy mówiłem o tym, że trzeba to rozpatrywać dwa przypadki, że to, co jest naszym celem. I jakby żyjemy teraz w czasach, gdzie wiadomo, no każdy chce was zachęcić tym, co mówi, do swojej osoby, do swojego kontentu, żebyście byli odbiorcami. Natomiast no, my mamy tutaj naprawdę chyba na tyle doświadczenia. Radek głównie w kulturystyce, ja w różnych sportach, bo ja grałem przez prawie 6 lat w piłkę ręczną, potem grałem trochę w rugby, no i dopiero później gdzieś taka, można powiedzieć, ta kulturystyka pojawiła się w moim życiu. I muszę powiedzieć, że właśnie w momencie, kiedy dopiero natknąłem się na pierwsze rozpiski, zresztą one były od ciebie, takich stricte diet ukierunkowanych na i budowanie masy, i później na redukcję, to zdecydowanie jakby w tym kontekście dieta może być na równi z treningiem, bo my możemy naprawdę na maksa czysto jeść, czy na maksa skupiać się na tych makroskładnikach i w ogóle. Jak nie będzie dobrze dobrany do tego trening, odpowiednio ciężki względem naszych możliwości i naszej genetyki, no to ta dieta, to po prostu będziemy dobrze wyglądali, ale tego progresu może nie być. Natomiast jeżeli nam zależy przede wszystkim tylko na takim, można powiedzieć, fajnym, sportowym wyglądzie, to wiadomo, że w tym wypadku no, dieta jest znacznie ważniejsza i ten trening jakby jest uzupełnieniem, ale też jest czynnikiem, który jakby no, generuje, że te mięśnie dobrze wyglądają, ale mówię, wtedy ten trening nie musi być aż taki no, na maksa dopracowany i można powiedzieć, że chociaż ja nienawidzę tego słowa, dać sobie trochę taryfy ulgowej, no bo ja wychodzę z założenia, że albo coś jest naszym celem i do niego dążymy i robimy to no, po to, żeby ten cel osiągnąć, albo po prostu no, gdzieś tam.
Tak, jasne.
Wiadomo, że słuchajcie, teraz my jesteśmy też na trochę innym etapie, bo ani nie startujemy w zawodach i nie wiem, jaki Radek ma cel, ale ja chcę po prostu no, w miarę dobrze wyglądać i przede wszystkim dobrze się czuć. Trenuję 3 razy w tygodniu, czasami zdarza mi się 4 i jem zdecydowanie inaczej niż jadłem podczas, kiedy szykowałem się do zawodów, bo wtedy jadłem 6 posiłków, teraz jem 3 posiłki, bardziej obfite, duże. Natomiast no, nie będę ukrywał tutaj, że jakby dla mnie ta dieta jest w tej chwili tym czynnikiem, który decyduje o tym, że jednak no, tej tkanki tłuszczowej nie łapię i że ten poziom właśnie tego smalcu u mnie jest w miarę niski i w miarę stabilny przez cały rok.
Tak, no ja powiem też oczywiście, wiecie, ja też jestem teraz w takim okresie, czy w takim, że tak powiem, etapie życia, gdzie nie walczę o to, żeby ta masa mięśniowa była jakby największa. Dlatego wiadomo, że mój trening jest też troszkę inny niż robiłem to kiedyś.
Wcześniej.
Uważam, że jeżeli ktoś ma taki cel jak ja teraz, czyli na przykład, nie wiem, chce też trochę lepiej wyglądać, taki być trochę fit, ale trochę tych mięśni, żeby było, to wiadomo, że nie może tak samo trenować jak osoba, która chce wykorzystać optymalnie, że tak powiem, działanie treningu. Dlatego ja też pozwalam sobie na teraz troszeczkę inną dietę niż robiłbym to, jeżeli chciałbym rozbudować masę maksymalnie. Z drugiej strony ten trening też nie jest pchnięty do takich, że tak powiem, takiego maksa, chociażby z tego powodu, że gdzieś tam to ryzyko kontuzji jest większe i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli dodatkowo nie zapewniam sobie całego zaplecza innego, dietetycznego, suplementacyjnego i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby wykorzystać ten trening, to po co tak ciężko trenować?
Oczywiście.
Wiecie, ja do czego dążę? Do tego, że jeżeli przychodzą na przykład ludzie na siłownię, dają z siebie wszystko, biją jakieś rekordy albo starają się bić rekordy siłowe i tak dalej, a ta dieta zupełnie u nich leży, to tak naprawdę szkoda tego treningu, znaczy szkoda waszego ciała, bo zrobicie sobie więcej krzywdy niż pożytku.
Tak. Nie będzie pożytku.
Więc jeżeli ta dieta jest faktycznie dopięta na ostatni guzik, jeżeli wiem, że jestem w optymalnej jakby takiej ilości kalorii, optymalną ilość białka i tak dalej spożywam i mam możliwości wzrostu, to wtedy faktycznie ten trening taki mega ciężki i tak dalej jest konieczny, żeby wykorzystać po prostu to jedzenie do budowania masy mięśniowej. Natomiast jeżeli wiem, że nie dopilnuję tej diety, gdzieś tam jestem na przykład w okresie budowania masy mięśniowej, a ja jem za mało kalorii, no to po co się szarpać z tymi ciężarami? Ryzyko kontuzji jest większe, a tak naprawdę i tak czy siak nic to Wam nie da. I uwierzcie mi, nie ma takiej możliwości, że będziecie mieli najlepszy trening, najlepszy schemat treningowy, super jakaś tam metoda taka czy siaka, będziecie planowali sobie wszystko, każde ćwiczenie pod dobrym kątem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale nie będziecie wspomagali się odpowiednią ilością kalorii i, że tak powiem, dobrych makroskładników, że wyciągniecie coś z tego treningu. Wiecie, paradoksalne jest to nawet, że jeżeli ktoś je tak troszeczkę nawet byle jako, byle jak, ale je tych kalorii dużo więcej i na przykład patrzy tylko chociażby na podaż białka, to faktycznie te mięśnie może budować.
Białka.
Przykładem są na przykład, nie wiem, strongmeni, czy jacyś tam trójboiści i tak dalej, którzy ogólnie jedzą dużo kalorii, żeby mieć więcej siły na treningach, ale wiadomo, że jakby w parze z tym nie idzie taka super sylwetka. Więc jeżeli waszym celem jest budowanie takiej dobrej, atletycznej sylwetki, czy chcecie być kulturystą, czy jesteście kulturystami, no to wiadomo, że musimy troszeczkę bardziej celować sobie z dietą w optymalniejszą ilość kalorii i makroskładników, żeby wiadomo, w czasie budowania masy mięśniowej ta nadwyżka kaloryczna jest konieczna.
Tak.
Nie ma takiej możliwości, że będziecie na deficycie i będziecie budowali mięśnie. I wtedy też pamiętajcie, że jeżeli jesteście w nadwyżce, wtedy macie możliwości budowania masy mięśniowej. Jeżeli jesteście w deficycie, nie ma takiej możliwości. No chyba że dopiero zaczynacie trening i ten trening jest taką zupełną nowością.
No to wiadomo, że to jest trochę inaczej. Słuchajcie, ja bym chciał tutaj was jakby wyczulić na bardzo ważną rzecz, bo wiele osób ogląda przeróżne konta, czy to dietetyków, czy trenerów kulturystyki, czy jakichś innych tam sportów. I wiadomo, że słuchajcie, jak pójdziecie do dietetyka i zapytacie, co jest ważniejsze, czy trening, czy dieta, on wam powie, że dieta. Jak pójdziecie do stricte trenera, który jakby całą swoją wiedzę skupił na treningu, na wykonywaniu ćwiczeń, na optymalizacji ruchu i tak dalej, i tak dalej, to on wam powie, że ten trening. No, jest to głównie jakby spowodowane jakby specyfiką tego, na czym oni się fokusują, bo jakby to jest ich konik. Natomiast no, myślę, że tutaj dobrymi jakby...
No niektórzy po prostu jakby nie doceniają tej drugiej dziedziny, nie? Czyli na przykład taki trener od ćwiczeń na przykład myśli, że najlepsze ćwiczenia to są takie i takie, no ale wiadomo, że bez tego wsparcia dietetycznego nie osiągnie.
Tak, no dlatego mówię, że oczywiście, że tak. No właśnie do tego zmierzam, nie? I dlatego myślę, że jakby ogólnie kulturyści, głównie tacy, którzy są już na emeryturze. <laughs> Dlaczego o tym mówię? Bo bardzo dużo w ostatnim czasie oglądam podcastów, czy to właśnie Doriana Yatesa, czy Arnolda Schwarzeneggera, czy Jaya Cutlera, Phila Heatha, Flexa Lewisa. To jakby po czasie każdy z nich mówi, że te puzzle muszą być ze sobą skomponowane, że w odniesieniu właśnie do tego, o czym nawiązuje dzisiejszy program, co jest ważniejsze, dieta czy trening, każdy z nich stawia znak równości, że w okresie startów i w ogóle przygotowania się do zawodów i całego tego procesu, jakby no tu trzeba postawić znak równości. Ale mówię, jeżeli tutaj waszym celem jest tylko dobry wygląd i jakby no fajna mobilność i po prostu jakaś tam sylwetka z nieogromną muskulaturą, to wiadomo, że ta dieta tutaj powinna być bardziej dopilnowana, a treningiem można się trochę pobawić. Także myślę, że w tym kontekście jakby możemy wam powiedzieć całościowo.
Wiesz, ja też kiedyś tam z dawnych czasów jeździłem na różne zgrupowania kadry. Teraz już tego nie ma. Kiedyś ta kulturystyka troszeczkę inaczej wyglądała w Polsce i kiedyś wiadomo, że osoby, które były w kadrze, jeździliśmy Najczęściej do Zakopanego, do Spały też.
Funkcjonowała tak.
I tam mieliśmy takie obozy 10-14-dniowe i tam trenowaliśmy, jedliśmy i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście było to często połączone z innymi dyscyplinami. Więc przyjeżdżali jacyś ciężarowcy, koszykarze i tak dalej, i tak dalej. No i wiecie, spotykaliśmy się na przykład na stołówce, no to faktycznie bardzo dobrzy zawodnicy innych dyscyplin jedli bardzo źle.
Tak. No.
Natomiast kulturyści nie dość, że mieli troszeczkę jakby specjalną dietę zamówioną tam w tym ośrodku, to jeszcze gdzieś tam się z miasta przynosiło trochę i tak dalej, żeby było więcej białka i to i tak dalej.
Zawsze był problem z paniami kucharkami.
A tam ci w ogóle, wiecie, trenowali na maksa przez te na przykład 2 tygodnie, jedli to, co im dali, często jakiś tam batonik wjeżdżał, jak brakowało energii, to wszystko im w zupełności wystarczało. Ale znowu, jeżeli my walczyliśmy o to, żeby był maksymalnie wykorzystany trening siłowy do budowania tych mięśni, no to wiadomo, że tutaj ta dieta miała kolosalne znaczenie. Nie tylko sam trening.
Oczywiście, że tak. Dlatego no, myślę, że tutaj każdy z Was też powinien jakby względem swojego celu dobrać te proporcje, co jest ważniejsze. Chociaż ja uważam tak, że jeżeli no, nawet chcemy dobrze wyglądać i dobrze się czuć, to warto zadbać o to, żeby trening był odpowiednio ciężki i żeby dieta była przynajmniej w takich proporcjach 80% kalorii pochodzących z dobrych źródeł, czyli pełnowartościowych, a 20% nie do końca. Może to być coś takiego, co po prostu lubicie jeść, co nie do końca by się wpasowało w taką, można powiedzieć, ramę mega zdrowych posiłków dietetycznych.
No i słuchajcie, no i najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi już o dietę, która jest często pomijana, to jest kaloryczność diety. Słuchajcie, najważniejsza sprawa to niestety te kalorie, bo jeżeli tych kalorii jest za mało, chociażby one były z najlepszych źródeł, to niestety tej masy mięśniowej też nie zbudujecie. Tu się skupiam cały czas jakby nad budowaniu masy mięśniowej, dlatego że mówimy o wykorzystaniu treningu do budowania masy.
Tak, tak, oczywiście, no jasne. Do budowania masy.
Trochę inaczej jest wiadomo na rzeźbie, na redukcji i tak dalej. Wtedy trening siłowy, głównym celem treningu siłowego jest utrzymanie masy mięśniowej, ale jeżeli chcecie rosnąć, czy jeżeli chcecie poprawiać grupy mięśniowe, nie wiem, dziewczyny pośladki, faceci barki, klatę i tak dalej, to to się
Muszą być ciężary, musi być ciężar, musi być trening dobry.
wszystko się wiąże z dobrym treningiem i z odżywianiem. Tutaj ten znak równości musi być.
Równości jest postawiony, no.
Dokładnie.
No co, myślę, że taki dzisiaj krótki, ale konkretny odcinek rozwiewający wasze wątpliwości, których jest naprawdę cała masa, tak jak Radek powiedział.
Trochę luźny temat, tak, ale <laughs> dokładnie.
On dostaje mnóstwo wiadomości, ja też zresztą, piszecie nam w komentarzach pod wcześniejszymi filmami, do czego was zachęcamy, bo dzięki temu też wiemy, jaki content dla was tworzyć. Mam nadzieję, że będziecie dalej to robili. Także dzisiaj się z wami żegnamy, ale pamiętajcie, żeby właśnie wpisać komentarz z pytaniem albo po prostu nawet napisać, czy wam się temat podobał, czy nie, lajkować nasz profil i przede wszystkim włączyć subskrypcję i powiadomienia o nowych filmach, bo one teraz będą powtarzały się, znaczy pojawiały się troszkę częściej. Pozdro.
Siema.